Kto jest odpowiedzialny za Twoje odczucia i jak je właściwie wyrażać? Miło mi do Ciebie znów mówić. Zostań tutaj przez chwilę i daj się zainspirować. Jeśli ktoś Cię drażni, wkurza, irytuje, demotywuje, oznacza to, że źródło Twojego odczucia jest na zewnątrz. Czyli wina powstania emocji również leży na zewnątrz. Do tego utwierdzasz się w przekonaniu. Jeśli zdarza Ci się wyrażać na głos takie odczucia, czyli brzmi: bardzo mnie rozczarowałeś, uwaga, to Ty mnie rozczarowałeś, konsekwencja to albo zaproszenie do konfliktu, albo wycofanie się drugiej osoby. Dlaczego? Bo najczęściej to, o czym mówisz, nie było intencją adresata, wręcz bywa dla niego zaskoczeniem, może też czuć się potraktowany nie fair. Obrona, atak albo unik jest więc naturalnym ciągiem zdarzeń obwiniania. Jak więc sobie z tym poradzić? Wystarczy, że weźmiesz odpowiedzialność za swoje odczucia. To są przecież Twoje odczucia i jeśli są autentyczne, nikt nie może ich podważyć. Może natomiast się do nich ustosunkować, wziąć je pod uwagę albo zdecydować, czy będzie coś robił inaczej. Biorąc odpowiedzialność za odczucia, nie obarczasz innych nimi. To ja się bardzo zaniepokoiłam tą rozmową. Ja się czuję rozczarowany taką zmianą planu. Ja jestem sfrustrowana takim przebiegiem działań. Mnie zaczyna brakować motywacji, gdy obserwuję takie działania. Te słowa nie brzmią już jak atak. Jeśli mamy do czynienia z emocją i z osobą empatyczną, pewnie powie Ci, że nie to było jej intencją. Pewnie weźmie też Twoje słowa pod uwagę. Wystarczy tylko wziąć odpowiedzialność za swoje odczucia. Dlatego wyrażaj je, to pomaga wszystkim. Od dziś dziel się swoimi odczuciami, szczególnie gdy obdarzysz kogoś informacją zwrotną. Dla pracowników niezwykle istotne jest, co myśli ich szef. I niezależnie, czy jesteś zachwycony, pełen nadziei, a może zadowolony, czujesz się odciążony, zespół chce to wiedzieć. Tym bardziej, gdy jesteś wściekły, zniesmaczony, zrezygnowany, zmęczony, zespół chce znać swój w tym udział i mieć wpływ, żeby coś zmienić. Bierz odpowiedzialność za odczucia, wyrażaj je, ucz swój zespół takiej właśnie retoryki. Sprawdź mnie, to przyniesie Was na wyższy poziom komunikacji. Owocnej pracy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.